Polne kwiatki.
I są nawet lawendy.
Ojeju.
Cześć, witamy Was na naszym kanale. Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić wianki z polnych kwiatków. Ale pięknie pachną. Zbieramy kwiatki. My zbieramy sobie kwiatki, a mama będzie plotła, bo niestety my nie umiemy.
Ale mamy piękny bukiecik.
No, piękne. I, i są nawet lawendy.
Polne kwiatki.
Uwielbiam je.
Lawenda, margaretki tutaj są. No, no, no.
Muszę stanąć.
Przepiękne. Dobrze, Wojtuś.
Jeść.
Wstań. No to co, kochani? Robimy wianki, pleciemy wianek. Od którego zaczynamy?
Od najdłuższego.
Jak zrobić wianek z kwiatów metodą wicia? Zbieramy kwiatki, które mają dłuższe i elastyczne łodygi. Ciężko będzie Tobie zrobić wianek z roślin z grubymi i pękającymi przy zginaniu łodyżkami. A teraz skrzyżuj ze sobą dwa kwiaty i łodygę jednego z nich okręć wokół drugiego pod główką. Sięgnij po kolejny kwiat i opleć go łodyżką. Powtarzaj tę czynność, aż uzyskasz pożądaną długość wianka. Na koniec wystarczy połączyć dwa końce. <laughs> W naszym przypadku, jak za chwilkę zobaczycie, nasz wianek łączymy za pomocą długiej trawy. Jeśli masz wystarczająco duże łodyżki, możesz je też ze sobą związać. Jeśli czujesz się pewnie w pracach manualnych i lubisz takie robótki, to zdecydowanie spróbuj metody wicia. Metoda ta jest szybka, ale dla osób początkujących może być trudniejsza, chociaż bez wątpienia będzie to świetna zabawa. Wianek metodą wicia daje najbardziej swobodny i naturalny efekt. Przy tworzeniu wianka kluczowe znaczenie mają wybrane rośliny. Muszą być nie tylko ładne, ale przede wszystkim trwałe. Do takich można zaliczyć margaretki, stokrotki, bzy, piwonie, drobne goździki, lawendę, koniczynę w naszym przypadku. Tak więc, kochani, pozostaje już tylko ostatnia kwestia, gdzie i z czym można nosić wianek. Odważne dziewczęta noszą je do codziennych stylizacji, jednak częściej wybieraną opcją są szczególne okazje. Wianki nadają stylizacji lekkości i oryginalności. Warto pamiętać, że nie trzeba ograniczać się wyłącznie do ozdabiania nimi głowy. Wianki można wykorzystywać także jako dekorację wnętrz lub ogrodu. Wszystko zależy od inwencji.
Czy wiecie, że przyjmuje się, iż panie o włosach jasnych powinny unikać roślin w jaskrawych kolorach na rzecz delikatniejszych barw? Szatynkom i brunetkom poleca się zastosowanie reguły odwrotnej. Z kolei dla pań o włosach w odcieniach czerwieni pasować będą kwiaty złote, żółte i beżowe. Tak więc, kochani, mam nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do <laughs> tworzenia własnych wianków. Pozdrawiamy Was mocniuteńko, trzymajcie się zdrowo i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!